Nie zapomnij zostawić 5 gwiazdek i kliknij obserwację mojego podcastu. Zaś jeśli chcesz wesprzeć mnie jakimś groszem, zapraszam Cię na patronite.pl/artur.chrostowski bądź na buycoffee.to/artur.chrostowski. Prowadzę też mały kram z odzieżą inspirowaną mitologią Słowian. Nie zapomnij wpaść i tam. Wszystkie te linki znajdują się w opisie odcinka. Wszystkim tym, którzy postanowili mnie wesprzeć, serdecznie dziękuję. Niech bogowie wam darzą. Sława. Świat naszych przodków to jednocześnie piękne miejsce, owiane wieloma legendami i pięknymi obyczajami, pełne wielu znamienitych bogów i wojów, ale też miejsce niebezpieczne, w którym to można było napotkać na swej drodze wiele niegodziwych istot, które chciały dla nas wszystkiego co najgorsze. I nie, nie mówię o ludziach, choć ci też potrafią zajść za skórę, zarówno dziś, jak i dawniej. Mówię o demonach, których celem istnienia było sianie zła na świecie. Nie ułatwiały one przetrwania naszym przodkom, a trzeba przyznać, że w ciężkich oni czasach żyli, w dużo gorszych niż my dziś. Jednak odwagi im odmówić nie można, bo któż inni jak niedzielni Słowianie mieli sobie poradzić. Opowiadałem już wam o wielu niegodziwcach, co po ziemiach Słowian chodzili. Był wąpierz, licho, wilkołak czy bies. A dziś opowiem ci o takim, co polował na tych, co bronić się nie mogli. Na tych, co niewinni w życiu nic byli. Na tych, co ledwie co oczy otworzyli, a już byli narażeni na atak. A potwór też żadnych skrupułów w polowaniach nie miał. I niekiedy nawet siły używał, by dostać to, po co przyszedł. Ale zanim zaczniemy, cześć. Ja nazywam się Artur i chciałbym ci przekazać choć ułamek wiedzy, o której nie posłuchasz w szkole. Demon, o którym opowiem ci dziś, wiele miał imion, począwszy od Mamuny, po dziwożonę czy boginkę. Jednak pod każdym z nich kryło się to samo zło. Potwór, który za cel obierał sobie najsłabsze istoty na świecie. Dzieci. Jednak zanim przejdziemy do sposobu ich działania, powiedzmy może, jak ów demon wyglądał. A różnie to ludzie o nim gadali. Jedni powiadali, że były to stare, mocno pomarszczone kobiety z długimi poplątanymi włosami. Inni gadali, że są młode i piękne, a jeszcze inni, że są to pół kobiety, a pół zwierzęta. Opis ich wyglądu różnił się zależnie od regionu występowania. Dlatego też posiadamy kilka wersji. Która jest prawdziwa? Na szczęście na mej drodze nigdy nie stanął ten demon, dlatego odpowiedzieć nie umiem. A gdzie można było spotkać tego demona?
Miejsc jej przesiadywania było kilka, a większość zdecydowanie powiązana z wodą. Czy to na bagnach, nad rzeką, czy pod mostami, gdzie, jak głoszą legendy, nocami prały swe ubrania, głośno przy tym hałasując. Gadało się po wsiach, że demonem może stać się ten, co dziecko swe uśmierci, będąc jeszcze w ciąży, czy już po narodzinach. Innym sposobem na powstanie demona była śmierć młodej kobiety tuż po porodzie bądź w trakcie porodu. Inni gadali, że mamuna to ta, co umarła podczas połogu, a jeszcze inni, że to ta, co przed ślubem zmarła. Jak więc widzisz, sposobów na stanie się potworem było wiele. Każdy jednak poniekąd związany z dziećmi. A jak już wcześniej wspominałem, był to główny cel tych potworów. Jednak nie tylko. Zdarzało się, a to zgoła rzadziej, że i młodym chłopcem czy dziewczyną się zadowoliła. Mamiła ich, by podeszli do niej bliżej, a wtedy to los już przesądzony. Przejdźmy jednak do jej głównego zajęcia, czyli polowania na dzieci. Ukryć nie można, że to bardzo inteligentna istota, gdyż potrafiła godzinami wyczekiwać, aż młodzi rodzice dziecko zostawią bez opieki. Stała tak i wlepiała swe paskudne ślepia w oczekiwaniu, a gdy to nastąpiło, potrzebowała zaledwie chwili. Zdarzało się też, że gdy matka sama z dzieckiem została, to wywabiała ją z domu, by mieć chwilę na działanie. Jak to robiła? Ano już śpieszę tłumaczyć. A to sprawiała, że matka taka słyszała dźwięki zabawy i uczty, a to sprawiała, że słyszała, że ktoś płacze na zewnątrz. Gdy nieświadoma odeszła od dziecka na sekund kilka, mamuna wkradała się i czyniła swoje. No właśnie, czyniła swoje. Czyli właściwie co? Ano okrutne rzeczy, bo nie zabijała dzieci, a jeno je porywała, a w miejsce porwanego dziecka zostawiała swoje. Dzieci mamun były inne. Chore, słabe, czy z wyraźnymi upośledzeniami. Dzieci takie nie jadły, nie ruszały się i często umierały niedługo po podmianie. Dlatego też demon ten szczególnie straszny był dla młodych rodziców, tych, którzy dopiero co zaczęli cieszyć się nowym życiem. Bali się, że nieszczęście stanie się i mamuna podmieni ich zdrowe, silne dziecko na swoje. Wtedy to młodym rodzicom pozostawało tylko jedno. Wedle legendy dziwożony posiadały uczucia macierzyńskie i pomimo tego, że podmieniały dzieci, to kochały swoje nad życie. Wedle podań młodzi rodzice, kiedy chcieli odzyskać swe dziecko, musieli młode mamuny wynieść na śmietnik bądź z dala od wsi, tam położyć je na ziemi i okładać rózgą. Zdarzało się też, że lali na takie dziecko wodę ze skorupki jajka.
Płacz dziecka miał wymusić na mamunie powrót po swoje krzywdzone dziecko i oddanie dziecka rodziców. Istniały też metody mające odstraszyć mamunę przed tymi porwaniami. Niektóre z tych przesądów przetrwały z nami do dziś, a przynajmniej ja słyszałem je wielokrotnie. I ty zapewne również. Jak więc chronić dziecko przed mamuną? Jednym z tych przesądów jest zawiązywanie na rączce dziecka czerwonej wstążki. Dziś często spotykamy się z wiązaniem wstążki na wózkach. Innym przesądem było zakładanie dziecku czerwonej czapeczki. Zdarzało się też, że okadzano dom ziołami, a konkretnie wykorzystywano cykorię podróżnika. Miała ona chronić dom i dziecko przed podmianą. Na ile to skuteczne metody były, ciężko mi dziś powiedzieć. Jednak warto dmuchać na zimne. Istnieje też podanie o mamunach, które pozwolę sobie teraz przytoczyć. A było to tak. Dawno na Podhalu bywały boginki albo dziwożony, bo tak też gadali na nie. Były to wielkie baby, ale strasznie brzydkie na gimbie. Piersi tyż miały wielkie. Bez to tyż jak kany leciały, to se piersi zarucały na plecy, co by im się nie majdały po brzuchu. Moja babka to mi opowiadała, że downi chodziły ponad potoki boginki i nocekały, kaw to zostawi na chwilce całe małe dziecko. To go w tej podmieniały. W zamian podrucały swoje strasznie brzydkie i krzykliwe dzieci. Więc następnym razem, gdy przysiądziesz przy ognisku, spójrz w ogień. Poczuj powiew wiatru i zapach mocnego alkoholu. Usłysz ludowe pieśni i wyobraź sobie swych przodków zasiadających z tobą. Nie daj się jednak zwieść i zawsze kątem oka spoglądaj w stronę domostwa, czy aby na pewno nie kręci się pod oknami ktoś, kto nie szuka małego dziecka. Sława.